Halo? Cześć. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Nie, nie zapomniałem, że ten kanał istnieje, po prostu ostatnimi czasy nie za bardzo było o czym mówić, jeżeli chodzi o WoWa. No może poza robieniem filmów na temat faktów z Warcrafta, które większość z Was już pewnie kojarzy, ale spokojnie i takie filmy prędzej czy później na tym kanale się pojawią. Dzisiaj jednak standardowo, jak po każdej przerwie w nagrywaniu, pora na jakąś spekulację z tyłka wyjętą. A dokładniej chodzi o spekulację tyczącą się jednej z postaci, która gra pierwsze skrzypce w dodatku Shadowlands, a przynajmniej Blizzard twierdzi, że będzie grała pierwsze skrzypce, bo na ten moment Bolvar, o którym chciałbym dziś rozmawiać z wami, a raczej nie tyle rozmawiać, co prowadzić monolog, bo w sumie wy nic o mnie nie mówicie, ale Bolvar nie zrobił zbyt wiele przy okazji dodatku Shadowlands, no może poza tym, że dał się kilka razy ścisnąć Jailerowi, mówił nam, jak to potężny Jailer jest, no i dodatkowo pokazał nam, gdzie znajdują się nasi towarzysze broni w postaci Jainy, Bane'a czy nawet Anduina. Więc można powiedzieć, że w zasadzie Bolvar dostarczył nam aż dwa z pięciu chyba cinematików, które w Shadowlandsach widzieliśmy. Moje pytanie przy okazji dzisiejszego materiału brzmi, co Bolvar w ogóle ma zrobić w tych Shadowlandsach? Jaka będzie jego przyszłość? Co Blizzard planuje zrobić z tą postacią? Tutaj szybko podzielę się z wami kilkoma faktami, bo wiem, że bardzo lubicie, kiedy opowiadam o lore, to opowiem wam pokrótce o historii Bolvara. Bolvar Fordragon jest dla graczy Przymierza, przynajmniej tych graczy Przymierza, którzy są z WoWem od czasów Klasika, postacią dość ikoniczną, ponieważ to on był utożsamiany de facto ze przywództwem Przymierza. Z racji, że w czasach Klasika oraz The Burning Crusade w Stormwind nie było Variana Wryna, a zamiast tego na tronie zasiadał jego syn Anduin, który z racji, że był niepełnoletni, no to miał radę regencyjną, w skład której wchodził właśnie między innymi Bolvar Fordragon. Dla wielu więc stał się z automatu papą Bolvarem, a jeszcze dla innych wrogiem, którego trzeba raz na jakiś czas pocisnąć podczas rajdu na Stormwind. To były dobre czasy. Jeżeli chodzi o historię samego Bolvara, to nie jest ona jakoś bardzo skomplikowana. Też niewiele o nim tak naprawdę wiemy, poza tym, że miał chociażby matkę o imieniu Mara, która miała nazwisko oczywiście Fordragon, a jej pomnik znajduje się w podziemiach świątyni Paladynów, czy tam klasztoru Paladynów, może bardziej kościoła Paladynów, no w Light's Hope Chapel. Ci, którzy mają dostęp jako paladyni do tego Class Order Hallu, pewnie wiedzą, o który pomnik mi chodzi. Nawet przy okazji Wrath of the Lich King Bolvar nie dostał zbyt dużo historii, bo w zasadzie nie wiedzieliśmy za wiele o jego przeszłości. Poza tym, że Był on to tym regentem Stormwind. I właśnie w czasach Wrath of the Lich King poprowadził on siły przymierza do uderzenia na Króla Lisza. Uderzenie zakończyło się fiaskiem, a sam Bolvar, no przynajmniej na początku myśleliśmy, że zginął, ale w rzeczywistości tak się nie stało, gdyż smocze płomienie, które spowiły całe pole bitwy, w tym i Bolvara, zdołały go w jakiś sposób zapieczętować i zrobić z niego ludzika, którego znamy dzisiaj. Później, po pokonaniu Króla Lisza, okazało się, że Arthas przez ten cały czas trzymał Bolvara e, rozpiętego nad swoim lodowym tronem, gdzie go torturował i próbował zmusić do uległości. Bolvar jednak się nie ugiął, no i dzięki temu stał się idealnym kandydatem do tego, by zostać nowym królem Liszem, w myśl zasady, że
There must always be a Lich King.
no właśnie. Ale potem w zasadzie o tym Bolvarze nie słyszeliśmy aż do Legionu. W Legionie po raz pierwszy usłyszeliśmy o nim jakiekolwiek informacje, które miały jakiekolwiek znaczenie. Tak jakby do czasów Legionu Blizzard w ogóle zapomniał o tej postaci, która, co by nie mówić, była dość istotna. Z drugiej jednak strony może to był nawet i celowy zabieg, który miał na celu zdystansować nas troszeczkę od czasów Wrath of the Lich King. No też dziwne by było, gdybyśmy co roku słyszeli o Bolvarze, biorąc pod uwagę, że jego poświęcenie polegało na tym, by świat o nim zapomniał. No ale podczas Legionu świat musiał sobie przypomnieć, a przynajmniej rycerze Acherusa, gdyż Bolvar zawołał ich do swojej cytadeli Korony Lodu, by pomóc im w walce z Legionem. Wtedy, w tamtych czasach, no w sumie nie takich odległych, każdy Class Order, każdy bohater Azeroth był zmuszony do walki z Legionem, bo inaczej ten Legion by zwyciężył. Była to bowiem największa w historii inwazja na Azeroth. To właśnie podczas wydarzeń Legionu dowiedzieliśmy się, że z Bolvarem nie do końca jest wszystko okej, że ta jego ludzka strona powoli wymiera i dało się to wychwycić chociażby z rozmów z nim, gdzie dawał nam do zrozumienia, że nie jest on do końca dobry, bardziej taki neutralnie zły, jeżeli miałbym tutaj określić go za pomocą charakterów z D and D. Później natomiast w czasach B F A, gdy pojawił się ponownie, a na dodatek pojawia się także i jego córka, no to było jasne, że w kolejnym dodatku na pewno będziemy mieli z nim jakąś historię związaną. No i tak, jak właśnie wspomniałem, w B F A pojawiła się jego córka, Telia Fordragon, która jak się okazało, została wysłana przez Bolvara jeszcze przed upadkiem Lordaeronu na Kul Tiras. Teraz ta sama córka ponownie spotkała się ze swoim ojcem, którego do tej pory uważała za zmarłego. Tak, Telia tak po prostu weszła sobie do Shadowlandsów i tam spotkała się z Bolvarem, który pełni rolę takiego naszego Magniego. I rzeczywiście Bolvar jest tym takim naszym Magnim Miedziobrodym, ponieważ podczas tego dodatku to on oprowadzał nas, powiedzmy, po tych Shadowlandsach, opowiadał o tym, jak to potężnie jest Jailer i mówił, że musimy udać się do Torghast, by uwolnić naszych towarzyszy. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o historię Bolvara na ten moment. Wiemy, że udało mu się ponownie spotkać z córką i wiemy, że bardzo boi się Jailera, ale co dalej? Co takiego Blizzard planuje?
Cóż, na samym początku miałem taką teorię, jeszcze na początku Shadowlandsów, że Bolvar dostanie kolejny pojedynek z Sylvanas. Pojedynek, który mógłby jakkolwiek naprawić to, co wydarzyło się podczas tego cinematiku początkowego całego dodatku, gdzie to Bolvar dostał mocno po tyłku od Sylwany, ale z racji, że Sylvanas jest raid bossem, no to albo czeka nas jakaś cutscenka po pokonaniu jej, jakiś pojedynek między Bolvarem a Sylvanas, albo po prostu Sylvanas zostanie ściśnięta przez samych graczy, bo Blizzard nie chciałby oddać tego killa Bolvarowi. Przy czym tutaj też zaznaczmy, wątpię, by Sylvanas w ogóle miała zostać zabita, a jeżeli już, to bardziej prawdopodobne jest, by Tyrande w tym maczała palce. Tak czy siak wydaje mi się, że Bolvar nie będzie miał do końca szczęśliwego zakończenia. Jest to bowiem postać tak ikoniczna dla Przymierza jak Saurfang dla Hordy i kiedy Saurfang dostał wspaniałe, pełnoprawnie wyrenderowane filmiki, w których poznaliśmy jego historię na przestrzeni B F A, tak Bolvar wydaje mi się, że będzie miał troszkę więcej historii, która poprowadzi go do tego, by znów stał się królem Liszem. Ponieważ pamiętajmy, że zawsze musi być król Lisz. Wątpię, by Jailer koniec końców w tym dodatku został pokonany. Wątpię, by kiedykolwiek Jailer został pokonany. Mam takie dziwne wrażenie, że Blizzard próbuje wykreować Jailera na coś więcej niż tylko jakiegoś jednego bossa na jeden dodatek. I nawet pomimo tego, że go ściśniemy, to ostatecznie go nie pokonamy, tylko gdzieś uwięzimy, co będzie oznaczało, że dalej potrzebny będzie Jailer Jailera, dalej potrzebny będzie ktoś, kto będzie nosił tę koronę lodu na swojej głowie. Pamiętajmy, że wciąż posiadamy strzaskaną koronę lodu. Blizzard wciąż nam pokazuje, że ta korona tam się znajduje w naszym posiadaniu, bo co i rusz jakiś quest każe nam z niej skorzystać, a to by wejrzeć w Torghast, a to by zrobić coś innego. Znamy także kogoś, kto potrafiłby taką koronę naprawić i znajduje się on w Torghaście. Jest tam więzień, jest to ten Rune Carver, który też podejrzewam na pewnym etapie historii odzyska swoją pamięć i pomoże nam tę koronę scalić w całość. Tutaj tylko prawdziwe pytanie brzmi, czy rzeczywiście Bolvar ponownie założy tę koronę, czy jednak Blizzard postanowi dać ją komuś innemu. Ale jeśli komuś innemu, no to komu? Nie ma nikogo innego, kto tę koronę mógłby założyć. I wiem, wielu z was teraz podniesie rękę i powie, ale jest Arthas gdzieś tam w, w Demoły, ale wątpię, by rzeczywiście Arthas miał zostać wykorzystany w taki sposób, o ile w ogóle zostanie wykorzystany, bo Blizzard naprawdę bardzo spokojnie i z dość sporą rozwagą podchodzi do tej postaci. Jeżeli już właśnie miałbym strzelać, kto ponownie zostanie tym jailerem potępionych, kto ponownie będzie zmuszony słuchać non-stop tych szeptów jailera, to będzie to właśnie Bolvar. I wydaje mi się, że jego historia zostanie poprowadzona w takim kierunku, by ten ponownie tym królem liszem został. Jednakże nim to się stanie, podejrzewam także, że Blizzard wykreuje jeszcze więcej scen między nim a Telią, by pokazać, jak to zawiązuje się jakaś relacja taka głębsza, źle to zabrzmiało, między ojcem a córką.
I koniec końców relacja ta zostanie gwałtownie zerwana, by jeszcze bardziej podkreślić, jak wielkim poświęceniem Bolvar tutaj musi się wykazać, by rzeczywiście tym królem liszem zostać, że będzie musiał po raz kolejny odciąć się od swojej córki. Wydaje mi się, że właśnie w tym kierunku pani Christie Golden chce tę historię poprowadzić. By była to troszkę smutna historia o poświęceniu człowieka, który chce naprawić błąd w postaci tego, że przegrał z Sylwaną, no i doprowadził do wydarzeń Shadowlandsów. No ale to są moje przemyślenia odnośnie samego Bolvara i tego, co może go czekać w Shadowlandsach. Co wy sądzicie, co z Bolvarem dalej się wydarzy? Czy ponownie zostanie królem liszem, czy jednak myślicie, że Blizzard postanowi zrobić z nim coś innego? Może go uśmiercić, albo zrobić z niego nowego Jailera, tego pełnoprawnego, bo kto wie, może jednak ściśniemy Jailera i Bolvar zasiądzie tym razem na jego tronie zakuty w łańcuchy. Chociaż, tak jak mówię, nie wydaje mi się, by Jailer został zniszczony pełnoprawnie w Shadowlandsach. Jest on kreowany na takiego opeka nad opekami, na takiego trochę Sargerasa, że byłoby aż dziwnym, gdybyśmy po prostu go zabili. Uwięzili tak, ale zabili, rozwalili wątpię. Dobra, na ten moment ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, a to tam za mną, o, o, o tam, o tam, to nie jest plakat, to, to jest takie, takie coś, co, co się tak stawia, taki obraz można byłoby powiedzieć, bo ktoś pisał, że to plakat. Nie, to, to, to nie jest plakat, to obraz. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.